Witam was, moi kochani widzowie, w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w
Blazko, those two cannons are perched on the upper levels of the cliffside bunker. You have to blow them out to come in.
Wolfenstein The New Order, gdzie kontynuujemy prowadzenie tej gry.
We have people in the air and those cannons are blasting us out of the sky.
Wysadziliśmy tutaj bomby i teraz patrzymy tu, patrzymy, jakiej tutaj jest ulepszenie broni typu tłumik do pistolet. O, ulepszenie pistoletu, tłumik. Aha, to jest tak. Egzekucja wyboru. Karabin szturmowy. Karabin będący opuszczeniami niemieckich posiada możliwość przełączenia się pomiędzy pojedynczym i ciągłym trybem ostrzału, przydatny w walce z kilkoma przeciwnikami na średnim dystansie. Aby przełączyć pomiędzy trybem ognia ciągłego a pojedynczym strzałem, naciśnij C, naciśnij mysz B1, mysz 1, by strzelić i mysz 2, by celować. Naciśnij R, aby przeładować broń. A jeśli podniesiesz dwie sztuki broni jednego rodzaju, możesz używać ich jednocześnie. Używanie dwóch sztuk broni ciężkiej ogranicza jednak twoje ruchy. Naciśnij X, aby wyłączyć używanie dwóch broni. Strzałka w górę, aby wybrać dwie bronie z menu wyboru broni. Z, by zmienić tryb strzału broni w lewej ręce. C, by zmienić tryb strzału broni w prawej ręce. Wybór broni posiadaną broń możesz wybrać poprzez menu wyboru broni. Używaj rolka w górę, by zmieniać i wybierać bronię. Gdy znajdujesz się blisko wroga, możesz wykonać egzekucję tak, aby szybko go zabić. Zakradnij się za wroga, aby wykonać egzekucję, zlikwidujesz cel i nie zostaniesz wykryty. Naciśnij mysz 3, znajdując się blisko wroga, wykonać egzekucję. Naciśnij mysz 3, zachodząc wroga od tyłu, by wykonać cichą egzekucję. Umiejętności to stałe ulepszenia twoich zdolności bojowych. Każda umiejętność jest odblokowana po spełnieniu określonych warunków, a po odblokowaniu daje niepowtarzalną premię lub zdolność. Wszystkie umiejętności i warunki ich odblokowania znajdziesz na ekranie umiejętności w dzienniku. Pistolet 1946, standardowa broń osobista używana przez hitlerowskich dowódców. Sprawdza się w walce z lekko opancerzonymi wrogami na bliską odległość. Naciśnij mysz 1, by strzelić, mysz 2, by wycelować. Naciśnij R, by przeładować broń.
Dowódcy mogą obserwować wsparcie. Jeśli uda ci się wyeliminować wszystkich dowódców bez wykrycia, nie będą oni mogli wszcząć alarmu i wezwać wsparcie. Jeśli zaatakujesz frontalnie, szybko zabij dowódców, zanim zdołają użyć radia. Ulepszenie pistoletu 1946. Pod pistolet model 1946 został wyposażony w tłumik. Przyda się on w trakcie zakradania się w obszary pełne wrogów. Notatki. No. Muszę się dostać do bunkra. Zobaczmy, czy jest gdzieś taka możliwość. Umiejętności. Coś mogę zrobić? Jest. <laughs> Okej, pistolet. <clears throat> Trzeba go wytrzymać tego pistoletu, okej. <laughs> Ich egzekucję, dobra. Ukrycie tutaj, dobra. Umiejętności zwiększa obrażenia trafień przy celowaniu, okej, dobra. Teraz pistolet. Jeden. Znowu jeden. Dobra. Teraz tutaj idziemy, gdzie tutaj się szło? Tędy, okej. Okej, energia. Tutaj gdzieś się szło. Tak, tutaj. Okej. <clears throat> Okay. Z pistoletu w głowę, raz. Będzie dobrze. Udało się. Okej. Zmieniamy broń. Teraz tak. I zbieramy amunicję. Amunicję zebrałem. Okej, dobra, dobra. O, tu jest mapa. Udało się. No. A tu dowiedziałem, gdzie jest. Tak. No, to tutaj. O, okej, teraz tutaj coś. Tutaj się tutaj. Okej, teraz też gdzieś tutaj. Teraz to zrobiłem was. Kurde, nie jest.
Zdjęcie. Tutaj nikt kogo na razie nie widzę. Mogę się trochę uleczyć przynajmniej. O, sobie zabiorę apteczkę. Apteczkę i teraz tutaj was. No załatwię was. Pokażcie się. Dał ktoś jeszcze? Aha, tutaj jest. No, okej. Podam amunicję przynajmniej. Teraz tutaj. Okej, proszę to nic, amunicja, amunicja, wyzbierana amunicja. Tutaj sobie jeszcze się rozejrzymy tutaj. Czy coś jest? Tam może okej. O, apteczka, apteczka. Mam granaty. Okej, zabrano złoty. No, okej. Aha, i ten zeszedłem tutaj z powrotem, okej. Okej, już zebrano amunicję, całą amunicję zebrałem. Teraz tutaj nic nie ma chyba. Okej, teraz sobie idziemy tutaj. Jeszcze wyżej. Idziemy jeszcze wyżej. Tutaj nie ma nic. Tutaj idziemy dalej. No, niż nie robię was. Chyba one was załatwię. No. Okej, amunicja zebrana. Momencik. Mam granatę, okej.
Okay, Blazko, we made it past the stomping.
Dobra, zebrałem amunicję.
Getting nearer to the cliff wall directly below Death's Head's compound.
Okej.
Gonna take a lot of fucking rope to climb up there.
Okej, tutaj jeszcze się trochę porozglądam. I tutaj jest coś. Tutaj nie ma nic tutaj. I tutaj był list jakiś. Okej. No tutaj nie ma czegoś, okej. Tutaj przynajmniej. Tutaj gdzieś tutaj właśnie odkryłem list. Tego zaskoczyłem.
Rozmawiaj robimy. List kolekcji. Okej, list. Okej. Adresat Heinrich Schwarz. Totenkopf Staffel numer 13. Dar es Salaam, Tanganika. 5 sierpień 1946 roku. Drogi Heinrichu, mam nadzieję, że otrzymasz ten list, będąc w dobrym zdrowiu. Ja siedzę na ganku szpitala, w którym odzyskuję siły po odniesieniu licznych ran. Ładniutka. Pielęgniarka wywiozła mnie na świeże powietrze, żebym mógł w spokoju do ciebie napisać. Ponoć jest ochotniczką z Monachium. Tu, Dar es Salaam. Popołudnie zbliża się ku końcowi. Od morza dochodzi chłodna bryza, a wraz z nią smród ryb i gnijących glonów. Ale nie on jest najgorszy. To odór ciał palonych na brzegu jest nie do zniesienia. Widok stąd jest absolutnie wspaniały. Afryka okazała się być pod wieloma względami przepięknym miejscem. Czuć tu wolność, albo jak wolisz, przygodę. Szkoda, że nie macie tu ze mną, Heinrichu. Myśli, widziałem te rzeczy, o których chciałbym zapomnieć. Pamiętasz, jak opowiadałem ci kiedyś, że nigdy nie będę żałował decyzji o porzuceniu szkoły i wstąpieniu do armii? Prawdę mówiąc, w najbardziej przerażających chwilach przeklinam tę decyzję. Wciąż się nad tym zastanawiam, ale czy gdybym nie opuścił uniwersytetu, nie czułbym się wciąż zagubiony. Pamiętasz, jak mówiłem, że nie widzę celu w życiu? A właśnie, co Wells, rozmawiałeś z nią w ogóle? Widziałeś ją może? Gdzieś w miasteczku uniwersyteckim, na ulicy nad rzeką, gdzie kiedyś łapaliśmy ryby? Ale może nie powinienem o to pytać, ale myślę o niej, gdy nad pustynią zapada noc. Te myśli mnie uspokajają. Czasem ciężko mi znieść tę całą przemoc. Niektórzy się załamują, mówią, że nie powinno nas tu być. I po części ich rozumiem. Szczególnie tych mniej doświadczonych. Oni się po prostu boją. Boją się partyzantów, dzikusów. Miesiąc temu byliśmy na pustyni. Ja prowadziłem swojego wilka, a w sumie w czołgu było nas czterech. Ja, House, Wolf, Günther i Kellerman. Widziałeś te czołgi. Pochodzą prosto z pracowni projektowej generała Strasse. To wyposażony w najnowszy sprzęt i zasilany reaktorami jądrowymi. Grupa wilków potrafi zmieść w powierzchni ziemi całą wioskę w okamgnieniu. Ale nawet te niesamowite machiny wojenne nie potrafią pokonać największego przekleństwa pustyni, piasku. Niczego się nie spodziewaliśmy gdzieś w pobliżu Granicy Tanganiki pojawiła się znikąd burza piaskowa. W ciągu kilku minut wszystko było pokryte piaskiem. Dostał się do silnika przez pęknięcia w pancerzu i spowodował awarię. W jednej chwili utknęliśmy na środku pustyni. Nie mieliśmy wyjścia. Musieliśmy rozbić obóz. W naszym oddziale było nas 20. Na zmianę pilnowaliśmy przedpola. W środku nocy obudził mnie przerażający krzyk. Wybiegłem na zewnątrz. W obozie panował absolutny chaos. Moi ludzie biegali jak kurczaki, bez głów, a czarnoskórzy mężczyźni dzikusy odziane w skórzane przepaski z twarzami pomalowanymi na zielono i białkami oczu błyskającymi w ciemności. Wypluli wnętrzności Günterowi, tak jak stał. Biedaczyna starał się łapać wylewające się jelita, ale te przeciekały mu pomiędzy palcami. Jeden z dzikusów pojawił się przy mnie znikąd i dźgnął w brzuch. Zdołałem sięgnąć po pistolet i go zastrzelić. Wyciągnąłem nóż i odczołgałem się jak najdalej. Później biegłem przez pustynię, a straszliwe wrzaski ścigały mnie przez całą noc. Ponoć niektórych łapią żywcem, aby ich torturować, a martwych wieszają za nogi z wyprutymi wnętrznościami i odciętym przyrodzeniem wepchniętym do ust. Rozumiesz więc, że wielu z naszych zaczyna tracić morale. To do pewnego stopnia jest zrozumiałe. Ja jednak nie zamierzam się poddać słabości, choćby nie wiem jak bardzo było to kuszące. Będę stał twardo na straży swoich przekonań i ideałów naszego przywódcy. Jesteśmy rasą panów i to nam się należy przestrzeń życiowa. Mam nadzieję, że czujesz to samo co ja. Twój przyjaciel Oskar Weissmüller, 72. Dywizja Czołgów Wilk. Postscriptum, jeśli spotkasz Elsę, przekaż jej, że wciąż ją kocham. O. Okej. W tym momencie zakończę nagrywanie tego odcinka z serii Zagrajmy w Wolfenstein The New Order. Zapraszam was, moi kochani widzowie, do komentowania, subskrybowania i lajkowania. I zapraszam do oglądania kolejnych odcinków serii Zagrajmy w. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.